Obowiązki, przyjemności, powody, przyczyny, skutki. Ciągłe motywacje, że coś będzie, że coś się zdobędzie. Przekuwanie marzeń na wizje, wizji na plany, planów na zadania do wykonania i jeszcze szukanie w tym wszystkim sensu. I tak nic po mnie nie zostanie, nawet najmniejszy ślad. Gdzie jest sens? Gdzie jest mój cel? Co mam robić? Gdzie jest góra? Gdzie dół? Co jest dobre, a co złe? Co jest prawdą, a co fałszem? Gdzie jest moje ciało? Gdzie ja jestem?
Jesteś w przestrzeni nieskalanej człowieczym intelektem. Tu nie ma granicy między górą a dołem, nie ma ni dobra, ni zła. Tu wszystko jest prawdą i fałszem zarazem, a przeszłość z przyszłością się miesza. Jam jest szczytem i podstawą wszystkiego, co istnieje, jak i wszystkiego, co nie istnieje, bowiem jestem wszystkim i niczym zarazem. I nie sięgniesz mnie rozumem, ale zrozum, że jesteś w bezsensie sensem. Jesteś celem samym w sobie.